Jestem drugi raz na tym Women's Challenge rajdzie i generalnie pierwszy udało się wygrać, więc przyjechałam obronić tytuł w tym momencie. Z Edytą jedziemy pierwszy raz razem, ale no nie boję się, Edyta też zna się na offroadzie, więc myślę, że damy radę. Jest poinstruowana, co ma robić i tak dalej. Nie jest jej to obce, więc myślę, że damy radę. Głównie przyjechałyśmy się bawić.
Skąd w ogóle wziął się pomysł na zorganizowanie takiego rajdu typowo offroadowego, w którym kobiety dostają wpierdziel? Prawdziwy wpierdziel, bo tutaj trzeba myśleć, jeździć technicznie. Czy to się wzięło z Twojego doświadczenia jazdy w terenie?
To się wzięło z drugiego końca świata, tak naprawdę z drugiej półkuli, czyli z Malezji, gdzie widziałam taki rajd offroadowy dla kobiet w wykonaniu muzułmanek, Europejek i kobiet, które wspólnie przeżywały tą pasję w taki sam sposób.
Czy przyjechałyście po zwycięstwo?
No, zobaczymy.
Mamy nastroje? No super, cieszymy się, że jedziemy i mam nadzieję, że dojedziemy do końca. Szczęśliwie.
Mamy luz, ale
lekki stres jest.
Lekki stres.
Jest stresik, dobrze. <laughs> No to życzę powodzenia i niech się panie dobrze bawią.
Dzięki.
Stresik jest, ponieważ w świecie offroadu jesteśmy już bardzo, bardzo długo, ale raczej jako osoby towarzyszące, piloci lub na kładach jako tak zwane plecaki, ale jest to pierwszy raz za kierownicą i córki jako pilot i mega emocje i mega stresik.
<laughs> Ręce się trzęsą?
Jeszcze nie, <laughs> ale będą. Chociaż tutaj panowie zamiast wspierać, to mówią, czy na pewno pani przejedzie te odcinki tym samochodem, bo on jest za niski, więc to po prostu... <laughs> Ale damy radę.
To nie jest nasz debiut. <laughs> Tak, ja jestem Kasia, to jest Ewa.
Ewa, Kasia.
W jakiej klasie startujemy?
Załoga 206.
W jakiej klasie startujemy?
Adventure.
Tak, Adventure? Bo ja już się pogubiłam tak naprawdę. Nastroje bardzo dobre, dziękujemy serdecznie.
Pozdrawiamy wszystkich offroadowców.
Jechałyśmy po adrenalinę, po błoto, po wodę, bo to jest nasz żywioł. Mamy największe skrzydła na rajdzie, bo my jesteśmy obie, że tak powiem, pozytywnie zakręcone, uduchowione wiedźmy. Po prostu to lubimy, a wiesz, zwycięstwo, powiem Ci tak, tyle składowych na to się składa. Mamy autko od naszych partnerów z wypożyczalni Allcars spod Krakowa, więc my chcemy przejechać bezpiecznie.
Ale liczymy na szczęście.
Dokładnie.
Tak króciutko powiem.
No to dobrze.
Marta Momot.
Jedziemy z GO plus Cars.
Tak.
Jest to nasz team rajdowy.
Pozdrawiamy GO.
Pozdrawiamy GO. No i generalnie przyjechaliśmy się tu świetnie bawić i tak naprawdę przekraczać swoje granice i to o to chodzi.
My tu już dwa razy stałyśmy na pudle. Nie wiem, czy uda się trzeci raz stać na pudle. Jak nie, to też będzie fajnie, liczy się zabawa.
Jesteśmy innym autem niż zwykle, więc też będziemy się go uczyć. Zobaczymy.
Hej, jesteśmy z Katowic, nazywamy się Michalina i Aleksandra Drozd i startujemy w teamie Dentestica. Jedziemy w klasie Family i tak naprawdę jesteśmy świeżynkami, ale zamierzamy się świetnie bawić, bo jedziemy po pierwsze miejsce.
Ale Kasia, drodzy Państwo, była jedną z pierwszych zawodniczek, która zapisała się na tegoroczną edycję Lotos.
To nieprawda, że bestią jest samochód, bestią to jest Nikola.
Uuu, tutaj się wiele wyjaśnia, to jest prawda. <laughs> Tak.
Słuchajcie, Nikola jest fantastycznym kierowcą, ale Edyta... Ja, panowie, jeżeli uważacie, że znacie się na offroadzie, proponuję nie dyskutować z Edytą, bo ona naprawdę was zagnie. To jest dziewczyna, która zjeździła już mnóstwo rajdów, nakręciła mnóstwo fantastycznych filmików, założyła swój nowy kanał. Edyta, powie coś o nim. Offroadowo oczywiście.
Więc tak, udało mi się wrócić z powrotem do offroadu po 3 latach. Też miałam po prostu taką przerwę jak Dagmara, po prostu urodziło mi się dziecko, które też dzisiaj ze mną tutaj jest i kibicuje. Więc założyłam nowy kanał, postanowiłam wrócić trochę w innej formie, znaleźć ludzi, którzy również kochają offroad i po prostu to, co robią, robią z serca. No i na razie mi się udało. Kanał nazywa się Terenowa TV. No i co mogę powiedzieć?
No może ja powiem. I tam Edytę możecie zobaczyć czasami po szyję w błocie. Bo to jest dziewczyna, która z kamerką, z mikrofonem wejdzie po prostu wszędzie. I robi to fantastycznie, więc zapraszamy do oglądania. Jeszcze raz, jak się nazywa?
Terenowa TV.
Brawa dla dziewczyn.
Dziękuję dziewczyny. Przegazowa, siadamy na pokład, ustawiamy się w kolejce. No tak.
Numer 301, Extreme.
301, proszę bardzo.
Nikola Uchto i Edyta Kania. Solecki Poland Offroad Team. Brawa dla taty Adama, który tutaj przygotował auto, przygotował dziewczyny i przygotował koszulki nawet rajdowe dla całej ekipy.
No i o to chodziło.
Dziękujemy, Adam.
O, tutaj Judyta z MTB Medica, jestem ratownikiem medycznym. Jesteśmy dzisiaj w Wiśle na rajdzie Women's Challenge. Jest to świetna edycja rajdu dla kobiet. Startują tutaj same dziewczyny, które pokażą wielką moc, wielką adrenalinę i wielką rywalizację. My tutaj będziemy dbać o bezpieczeństwo i czuwać nad dziewczynami, jakby cokolwiek się stało, aczkolwiek liczymy na to, że dziewczyny świetnie sobie poradzą.
Dawaj, kręć! Na prosto, koła na prosto! Jeszcze, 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 jeszcze!
Wszystko jest w porządku. Edyta jeszcze ostatnie poprawki tu robi.
No i poszedł, bestia w akcji, proszę Państwa. Ten pierwszy zjazd to już jest moment, w którym można mieć ciepło. Już, już pierwsza sprawa. Zawracamy i ognia.
Wiem, co to znaczy, że Nikola jedzie na pełnym ciśnieniu. Kompletnie się mnie nie słucha, ja do niej jedno, ona drugie. Pałuje ten samochód, chce jak najszybciej przejechać. Biedna, ręce jej powybijało, nie radziła sobie z kierownicą, już w ogóle nie miała siły w ogóle ciągnąć. Tak naprawdę wpadłyśmy w taki rów. Bestia jest jednak za szeroka na tę trasę. Rzeczywiście jest problem, żeby się tak idealnie obrócić i wpasować. Jak się doda za mało gazu, to już się leży. No i co? Pierwszy jest na razie w porządku. Mamy drugą pozycję, jedną minutę straty do poprzedniczek. No myślę, że nadrobimy na następnym OS-ie. Rzeczywiście muszę znaleźć gdzieś, zamontować jeszcze taki przycisk w tej zmocie, spuść ciśnienie z Nikoli.
Ciężko było max, ale super zabawa.
Super, naprawdę zabawa ekstra.
Czyli teraz co, jedziecie na dalsze OS-y i szlifujecie dalej
Jedziemy na dalsze OS-y.
Na OS trójkę jedziemy.
Czas.
Jedziemy po sukces.
Dobra.
No, będzie pudło.
Będzie pudło.
Okej. Okej. Tak jest. Oprzesz się delikatnie, może być. Koła tam. Dobra.
Powiedzcie coś, jak ten odcinek? No jak na razie jesteście chyba najlepsze.
Zajebiście.
Zajebiste.
Teraz będziecie robić to samo, ale w drugą stronę za chwilę.
Lepiej.
Dobra.
Ja się muszę ten... O ja pierdzie.
Gdzie macie?
Dawaj. Dawaj, dawaj! Koła lewo! Zajebiście!
Ale póki co macie pierwsze miejsce, znaczy najlepszy czas.
No dobrze, bo się stresuję strasznie. No, Jezus, okropnie.
Ale było dobrze, płynnie. Coś tam strzelało, ale sprzęt wytrzymał.
No a żebym się nie przejmuj. <laughs> To tak ma.
Drzewo leci!
O kur...
Drzewo! Ona trzyma kołem te drzewo.
Albo spróbuj do przodu.
Nie, bo korzeń się podnosi. Ona musi cofać.
Stójcie, poczekaj, poczekaj, niech się wywali.
Nie, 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 bo ona trzyma, popatrz się.
Tylko żeby się na nie nie zwaliło.
Nie, nie, tam do góry niech jedzie. Ej, do góry. Tak wszystkie jechały.
Miałam bardzo wiele obaw, ponieważ ostatni raz pilotem byłam chyba z 8 lat temu. Bałam się tego ekstremu. Bałam się tego terenu. Wiedziałam, że są trawersy, wiedziałam, że są duże kolejny. Nie wiedziałam, jak jeździ bestia, nie wiedziałam, jak jeździ Nikola. To naprawdę było taką bardzo dużą barierą w mojej głowie, że ja po prostu musiałam sobie wszystko wyobrażać i nie miałam po prostu pojęcia jakby o takiej prawdziwej jeździe w ekstremie. No i jestem zszokowana. Pierwszy OS to były po prostu dzieje, ale starałam się instruować Nicole tyle, ile potrafiłam. No i dawałyśmy radę. Później siadł nam reduktor. Nie mówiłam jej, że przynoszę pecha i klątwa, to ja jak nigdy chyba im się popsuł samochód.
Nie, do przodu.
Albo reduktor, albo wyciągarka. No ale w sumie nam nawet dobrze szło.
Dobra, to kto jest?
Kibicujemy, ale widzimy, że trochę czas im schodzi na glinach. Mechaniki bywają zawodne.
Dawaj, dawaj, dawaj. Cały, cały, cały.
Trasa Extreme jest bardzo trudna, bardzo ciężka. Trzeba myśleć cały czas dookoła, którą wyciągarkę, gdzie się zaasekurować. No w ogóle naprawdę trzeba mieć bardzo dużo wyobraźni. Ostatni jestem pierwszymi. Nam udało się naprawić ten reduktor, ale to tylko i wyłącznie dlatego, że Nikoli tata sam robił ten samochód i on wszystko wie, co i jak tam jest zrobione. I po prostu to jest plus posiadania bardzo dobrego mechanika na trasie, który zna samochód, którym się startuje. Gdyby nie to, gdybym ja sama startowała swoim samochodem, to już bym dawno ukończyła rajd i nic bym nie zrobiła. A tak to po prostu Adam naprawił w mgnieniu oka, godzinka i zrobione. Po prostu rewelacja.
Ja jestem dalej spokojna.
Żeby wyciągarkę ze sprawdzić.
Ona spokojna, Ja roztrzęsiona.
Dobra.
Także wychodzi na bilans.
Strzela, pyka, świszczy, ale jedzie.
Koła.
Dobrze,
Spokojnie w lewo koła i puszczaj go powolutku.
Dobra,
Prosto koła, prosto koła. O, jeszcze trochę.
Jeszcze prawo.
Jeszcze w prawo.
Jeszcze prawo.
Jeszcze troszeczkę. O tak, dobrze jest. Teraz idzie.
Dawaj, powoli.
Prawo koło, prawo.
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 Dobre prawo. Delikatnie, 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 daj mi przejść. Nie hamuj!
Dobra, później pojechaliśmy dalej. No i co? No i okazało się, że nagle wybuchł nam praktycznie płyn od wspomagania. Chyba poszła nawet pompa, czy co się stało?
Tak, pompa Z przekładni się leje.
Zagotował. Tak, i Nikola, nie wiem, czy to jest wspomaganie z patrola, ale jeśli tak, to ja jestem pełna podziwu, jak ona w ogóle zakręcała i wchodziła w to.
Masakra.
Naprawdę trzeba mieć tyle pary, wyobrażacie sobie, skręcać takim czymś bez wspomagania.
Jutro rękami nie ruszę.
Koła w prawo, prosto jedź, nie skręcaj.
Zawsze gotowa na wszystko.
No i co? No i później już po prostu na lajcie, na pełnym ciśnieniu, większą pewnością siebie. Nikola mnie słuchała, ja słuchałam jej. Trochę wskazówek od widzów, bardzo dużo osób też nam gdzieś pomagało, gdy Nikola gdzieś tam było zagrożenie.
Tak. Tak, bardzo dziękujemy.
Tak, było zagrożenie takie, że można zrobić rolkę.
Ja stałam z boku i kibice nam pomagali, bo po prostu nie umiałam wejść, bałam się trochę wejść na tą zmotę, żeby nie pierdzielnąć i też jestem za lekka.
Trochę za lekka też jesteś.
A poza tym znam mojego pecha. A na koniec, wysiadając, tak się spieszyłam do...
<laughs> Wypadła z auta.
Wypadłam, odpijałam się i po prostu wypadłam z auta i po prostu walnęłam o ziemię i coś stało się z kolanem, ale to nic.
Wypadła.
Po prostu udało nam się dojechać i zajęliśmy pierwsze miejsce.
Twierdzę, że super zorganizowany był ten rajd. Faktycznie dla Extreme musiałyśmy się postarać, wyciągarka była w ruchu cały czas, więc faktycznie był bardziej techniczny ten rajd, więcej takich trawersów, podjazdów, zjazdów, więc super pod względem tego. No co, jestem zadowolona, dałyśmy radę, Edyta naprawdę dopingowała w 100%, auto uciągło do samego końca, więc myślę, że no, trzeba się tylko cieszyć z tego, że dojechałyśmy, wywalczyłyśmy, wszystko poszło tak, jak miało być poza tymi wszystkimi usterkami, ale generalnie jest okej.
Nikola ma tak ciężką nogę, naprawdę, po prostu jestem pełna podziwu, ona po prostu tam, gdzie trzeba zapierdzielać, ona to robi, fu! Super, mega wyczucie samochodu, widać, że ma bardzo, bardzo duże doświadczenie w terenie i po prostu cenić tylko takich pilotów i kierowców, będę się uczyć. Mam od kogo.